W skomplikowanych scenach takich jak ta, reżyser osobno omawia każdy element, tak aby aktorzy, kamera, efekty specjalne i numery kaskaderskie były w pełni zgrane ze sobą. W ostatecznym wyniku otrzymuje się widowiskową scenę pełną efektów pirotechnicznych i kaskaderskich. Końcowy efekt jest równie niewiarygodny na planie, jak i później na ekranie. Bohater pozytywny kolejny raz odnosi zwycięstwo. W Hollywood zdołano stworzyć całą armię siejących grozę postaci. I tworzy się je nadal. Oto jeden z gorszych koszmarów, jakie mogą się przyśnić. Freddy Krueger. Upuśćmy sobie trochę krwi. Groteskowa charakteryzacja w połączeniu z najnowocześniejszymi efektami specjalnymi sprawia, że Freddy jest jednym z najwredniejszych potworów. I tak jak to wynika z tradycji filmu gangsterskiego, Freddy, jak każdy szwarccharakter, raz na jakiś czas błyszczy czarnym humorem. To co, może by tak trochę krwawej kiszki?
I always think that Freddy's soul is still hung up like an elevator on its way to hell.
Moim zdaniem dusza Freddiego tkwi w jakiejś windzie w drodze do piekła. Winda nigdy nie dojechała ani do nieba, ani do czeluści piekielnych.
Gone to hell, kind of the purgatory, and we kids, the purgatory of sequels.
Zatrzymała się w czyśćcu. W czyśćcu kolejnych filmów.
But I really think that as evil as Freddy is, he didn't quite get to hell because two wrongs don't make a right, and he was, in the backstory in the fans know, he was attacked by these vigilante parents and burned alive.
Myślę, że nie trafił do piekła, ponieważ jemu także wyrządzono krzywdę. Jak pamiętają widzowie Freddiego, został zaatakowany w sklepie i spalony tam żywcem. Czyli miał swoje piekło na ziemi.
So he never, I don't think he ever quite, he had a little bit of his hell on earth.
Do prawdziwego nigdy nie trafił.
He never quite made it to hell, which is why his sort of evil energy still exists in the perimeters of Elm Street and those environments and in the lives and the subconscious
Jego zły duch nadal błąka się po ziemi. Będzie nachodził dzieci ludzi, którzy go skrzywdzili. W Hollywood panuje tradycja wykorzystywania w filmie snów. Daje to ogromną swobodę realizatorom.
of the offspring of these people that does him wrong.
Często w takich właśnie ramach umieszcza się horrory.
There's this great tradition of the dream or the dream sequence in Hollywood movies, and to use that freedom and imagination to also be the sort of framing device for a horror movie, I think our audiences are able to be scared, but they also have a distance on getting scared because they're loud and they know it's just a dream.
Publiczność boi się, ale jednocześnie patrzy na wszystko z pewnym dystansem, ponieważ wszyscy doskonale wiedzą, że to jedynie sen.
I think that's really the success of the horror movies, and the fact that the nightmare in and of itself is a common denominator that everybody's had a bad dream, everybody in the world.
Zresztą moim zdaniem właśnie dlatego horrory odniosły tak wielki sukces. Przecież każdy z nas miał niejeden koszmarny sen.
It's gonna have to do. Let's hit it.
This is another of Hollywood's horrifying characters, Leatherface, from the Texas Chainsaw Massacre.
Oto kolejny hollywoodzki potwór. Skórzana twarz z filmu Texas Chainsaw Massacre.
What is most disturbing about Leatherface is that he's based on a real person.
Najbardziej niepokojące jest to, że skórzana twarz istniał w rzeczywistości.
In the ancient times, the warriors were one with their weapons.
W dawnych czasach wojownicy i ich broń stanowili jedność.
And so I've become one with that chainsaw.
Ja także jestem zespolony z piłą łańcuchową.
You know, I mean, I'm a perfectly normal guy, <laughs> sort of <laughs> off camera.
Wiecie, jaki jestem. Poza kamerą normalny facet. A przed kamerą po prostu się gra.
But, you know, once you get in front of the camera, you just, it's acting.
But any creature this deformed relies upon much more than acting to achieve its horrifying effect.
Osobnik tak zdeformowany polega nie tylko na grze. Efekty specjalne przyszły tutaj twórcom z pomocą.
Special effects makeup once again comes to the rescue of the villain.
Basically what we're doing, Leatherface wears a mask that he's constructed of body parts or people's faces from people that he's killed.
Tworzymy tutaj maskę, którą w filmie Skórzana twarz stworzył z części twarzy ludzi, których pozabijał.
And the mouth area and the eye area is left open, so because he's been skinned.
Usta i okolice oczu zostawiamy otwarte.
So basically what we're simulating is skin that's been, obviously the eye area, the eyeball would fall out if it didn't have eyelids and the lip, the mouth would not be there if it wasn't for the lip area if there was not skin there.
Jest przecież obdarty ze skóry. Musimy stworzyć skórę, która podtrzymuje oko. Bez powieki wypadłoby na ziemię. Ust też nie byłoby, gdyby nie wargi.
So what we do is we duplicate on the mouth, eye, and the eye area.
W tych miejscach skórzany ma prawdziwą skórę.
All the skin that's been peeled and dead.
Musimy powielić ją w tych miejscach.
It's pretty much deteriorated.
Cała reszta twarzy to martwa, nadgniła skóra.
His leathery mask makes him look monstrous enough, but it's that chainsaw he wields which turns him into an object of terror.
Dzięki tej masce wygląda raczej potwornie, a z piłą w rękach zaczyna naprawdę siać strach.
Filmmakers found out early that movie fans love to be scared.
Filmowcy odkryli wiele lat temu, że publiczność uwielbia się bać.
Audiences screamed when Sigourney Weaver ran into a not-so-friendly creature from another planet.
Widzowie krzyczeli ze strachu, kiedy Sigourney Weaver spotkała się oko w oko z niezbyt przyjaźnie usposobionym przybyszem z innej planety.
Sigourney Weaver in Aliens stands up to a creature whose every body part is designed for destruction.
W filmach Obcy Sigourney Weaver walczy z tworami, których celem jest zniszczenie. Na Ziemi nie istnieje nic, co by choć trochę przypominało stworzonego przez Gigera obcego.
The alien creature, created by H.R. Giger, is so unlike anything on Earth that its design ceases to be a matter of standard movie makeup techniques and becomes a marvel of engineering.
Tutaj nie pomoże genialna charakteryzacja, to jest cud techniki.
Weaver's character showed that a female can be as courageous and resourceful as any hero.
Weaver udowodniła, że kobieta może być tak samo odważna jak mężczyzna. Wydaje się, że potwór jest niezniszczalny, ale jednak Sigourney znajduje na niego sposób.
The monster seems indestructible, but Weaver finds a way.
In Predator 2, Danny Glover and Gary
W filmie Predator 2 Danny Glover i Gary Busey walczą z osobnikiem, który przybył na ziemię polować i jeść.
hunt and in one of its forms, only as a shimmering, vaguely seen shape.
Potwora widzimy jedynie jako błyszczący, ledwo widzialny zarys postaci. Z niewidocznym wrogiem, takim jak on, bardzo trudno jest walczyć.
Look for a Hollywood monster, and it made it a difficult target for its human enemies.
Nie widzę go. Jest, podaj mi współrzędne.
We've got an infrared heat camera.
Mamy kamerę.
Basically what we're doing here is we are the Predator's eyeball.
Kręcą zdjęcia w podczerwieni. Jesteśmy w sumie okiem tego potwora.
The Predator's not around, but we've got his eyeball right here, and that's how the Predator sees.
Jego samego nie ma, ale za to my mamy jego oko. A widzi on świat w podczerwieni, czyli widzi ciepło.
He sees infrared. The Predator is a real nasty creature, and he's sitting up here on the roof of this building looking down on these people.
Nie jest to szczególnie przyjemny osobnik. Siedzi sobie na budynku i obserwuje ludzi w dole.
This is the thermographic camera that we just saw on the roof.
To jest kamera termograficzna, którą widzieliśmy na dachu. Te zdjęcia przetwarzamy, kolorujemy i umieszczamy w filmie, aby widz mógł trochę wcielić się w potwora.
What we do with this imagery, process it, we colorize it, and we put it back to film to show you the Predator's point of view.
This particular mask the Predator wears is part of his armament, part of his weaponry.
Ta maska jest jednocześnie jego zbroją i bronią.
He's a hunter.
To myśliwy.
Comes from a race of hunters.
Należy do rasy myśliwych.
When even the most advanced weaponry on Earth failed to stop the creature, Glover finally won out his own weapons against it.
Kiedy nie poradzono z nim sobie najnowocześniejszą bronią, Glover pokonał go jego własną bronią.
Well, that's it for today.
To wszystko na dziś.
See you next time on Hollywood Stuntmakers. Keep safe.
Uważajcie na siebie. Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Tekst Mariusz Arno Jaworowski, czytał Andrzej Matul.